Cześć, witam Was. Dzisiaj znowu wrócę do spraw pośrednio, bezpośrednio kościółkowych, a dokładnie chodzi o lekcje religii w szkołach. I zanim przejdę do, że tak powiem, głównego tematu, chciałbym Wam tutaj naświetlić kilka dość ciekawych danych, jak mi się wydaje. Fundacja Wolność od Religii w ciągu zaledwie jednego roku otrzymała ponad 2000 zgłoszeń w sprawie łamania praw uczniów niezapisanych na tak zwaną katechezę. Z jednego ze zgłoszeń możemy się dowiedzieć, że katechetka kazała wyrzucać kanapki z wędliną do kosza, ale o tym w dalszej części filmiku, bo to, że tak powiem, będzie główny temat dzisiejszej religii. Raport tej fundacji opublikował odnośnie łamania praw uczniów niezapisanych na katechezę, jak wspomniałem. Najwięcej zgłoszeń pochodziło z dużych miast, zwłaszcza z Warszawy. Wśród najczęściej wymienianych form dyskryminacji rodzice wymieniają umieszczenie religii w środku zajęć, przez co niezapisane na zajęcia dzieci miały okienka w planie lekcyjnym. Uczniowie są wówczas pozostawieni bez opieki lub mimo wszystko są zmuszani do uczestnictwa w tych zajęciach, o czym już kiedyś wspominałem, jak to działa. Co roku religia jest wstawiana automatycznie w środku lekcji, mimo iż 1/3 nie chodzi na ten, nazwijmy to, przedmiot. Wyłączanie chociaż jednej godziny poza planem jest trudne i jest traktowane jako wielka łaska, no, możemy powiedzieć dobra wola, a nie oczywiste prawo ucznia. W raporcie pojawiła się także kategoria Przemoc symboliczna i wartości szkoły. I w tym raporcie możemy dowiedzieć się, że rodzice skarżą się również na obecność symboli religijnych w klasach. O tym też kiedyś wspominałem, pokazywałem, że nawet godło potrafi być gdzieś na bok przesunięte, a w centralnym miejscu jest powieszony krzyż, co jest dla mnie absurdalne, tym bardziej w świeckiej szkole, w państwowej szkole. Uznawanie świętych patronów szkół czy organizowanie konkursów i wydarzeń silnie powiązanych z uroczystościami kościelnymi, o czym też robiłem materiał, gdzie tam dzieci bawili się w ukrzyżowanie Jezusa. No, zajebiste przedstawienie było, no, ukrzyżowali dzieciaka. Przykładem jest szkoła podstawowa imienia Jana Pawła II w Lubiążu, gdzie nawet Dzień Babci czy Dzień Mamy organizowane są, uwaga, w kościele. Rozpoczęcie roku, Dzień Babci, Dzień Matki, występy dzieci organizowane są w kościele. Nauczyciele mają obowiązek być i uczestniczyć. Korytarz szkolny i duża część sal lekcyjnych to jedna wielka gazetka religijna, głównie o oczywiście Janie Pawle II. Poczet sztandarowy występuje w strojach stylizowanych na gwardię papieską. Zabawy karnawałowe dla dzieci typu bal Wszystkich Świętych, gdzie dzieci przebierają się za postaci biblijne i tak uczestniczą w tej, nazwijmy to, zabawie. Promuje i wyróżnia się chłopców, którzy są ministrami. I to wszystko, powiem wam, dzieje się <laughs> w szkołach publicznych. Czyli pralnia mózgów, katolicka pralnia mózgów dzieci rozkręca się na dobre. Ale to nie wszystko. Nie jest też żadną tajemnicą, że już od wielu lat drastycznie spada liczba uczniów uczęszczających na lekcje religii w całej Polsce. Najniższy odsetek odnotowany jest w archidiecezji wrocławskiej. I tutaj jedną z przyczyn tego stanu rzeczy są niestandardowe zachowania katechetów, co już niejednokrotnie Było o tym mówione. I właśnie w wielu dolnośląskich placówkach edukacyjnych rodzice i sami uczniowie skarżą się na dominację religii w przestrzeni szkolnej, co też jest chyba już oczywistością, można powiedzieć, w całej Polsce, a im, nie wiem, mniejsze miejscowości, ludzie, no nazwijmy to bardziej pobożni, tam to już w ogóle no, szkoła to niemalże kościół. I teraz powoli przejdźmy do <laughs> tej zakazanej kanapki. W jednej ze szkół, gdzie jak twierdzą rodzice, katechetka jest ważniejsza od dyrektorki placówki, także katechetka sprawdza na religii, z czym dzieci mają kanapki. Jeśli piątek, a bułki są z wędliną lub jakimś mięsem, nakazuje je wyrzucić po prostu do śmieci. Wyobrażacie sobie coś takiego, żeby jakiś babsztyl grzebał w jedzeniu czyjegoś dziecka i kazał mu wyrzucać jedzenie do kosza? No, gdzie jest szacunek dla w ogóle jedzenia potraw? No, to się chyba troszkę nawet z ich religią no, nie spasowuje, prawda? Ale jakim prawem jakaś psychiczna baba, katomaniaczka, każe dziecku wyrzucać jedzenie do kosza? No jaki ona daje przykład? Powiem wam, że to jest właśnie jedno wielkie pranie mózgów dzieciom. A jeśli chodzi o właśnie takie pojebane pranie mózgów dzieci przez tych katopsycholi, podam wam kilka jeszcze przykładów, które, nie wiem, nie tyle co bulwersują, ale no, nie wiem, jako normalnego rodzica solidnie i uczciwie wkurwiają, no, że tacy ludzie są dopuszczeni do dzieci. I tu jeden z przykładów. Jeden z rodziców opowiada takie zdarzenie. Jego synek narysował jego, swojego brata, kotki, psa ze skrzydełkami na chmurce, bo tata jest teraz wśród chmur. Za rysunek dostał jedynkę, bo jakaś jebnięta katechetka stwierdziła, że nie wiadomo, czy tata jest w niebie, bo mógł być grzeszny. Od tej akcji te dziecko zrezygnowało z lekcji religii i bardzo słusznie.
A matka tego dziecka ponad rok pracowała razem z psychologiem, żeby jakoś to wszystko wyprostować, co ta jebnięta baba dziecku zrobiła. Inny przykład. Też katechetka puściła dzieciom drastyczny film, prawdopodobnie o ukrzyżowaniu. Dziecko jednego z rodziców wpadło z tego najgorszy moment, w którym zacytowało: związali rączki i nóżki, wrzucono do dołu, bito kamieniami, aż on przestał się ruszać. Psycholog uznała nad wszelką wątpliwość, że dziecko w swojej relacji nie konfabuluje. Zapytali rodzice synka o to, czy pani Basia puściła im taki film. Syn potwierdził, że był brzydki, ale nie chciał wchodzić w szczegóły. To było akurat w przedszkolu, czyli to dziecko było jeszcze młodsze. No, przedszkole oczywiście umyło ręce, że oni w sprawy kościoła się nie wtrącają. Jakie to kurwa wygodne, nie? I co ciekawe wam powiem, w opinii prawnika dominującą reakcją jest próba ignorowania przedstawionych zarzutów. W przypadku nawiązania korespondencji z dyrekcjami szkół, gdzie są łamane te podstawowe prawa uczniów, czy są po prostu te dzieci krzywdzone przez tych katopsycholi, czy próby rozmów telefonicznych, najczęściej spotyka się z postawą zaprzeczenia istnienia jakiegokolwiek problemu związanego z religią czy katechetami, katechetkami. A po przejściu do analizy konkretnych sytuacji i przepisów zazwyczaj dochodzi do tłumaczenia się bądź zwyczajnymi zasadami szkoły, bądź też programem nauczania lub zaleceniami kuratorów czy interpretacjami MEN. Tutaj interpretacje Ministerstwa Edukacji i Nauki się, tutaj bym się nie zdziwił, no Czarnek to jest kolejny psychol, katopsychol, który ze szkoły chce zrobić kościół. To zresztą o tym też już ten robiłem Robiłem materiał. Także na pewno Czarnek tym dzieciom na pewno nie pomoże. Powiem wam tak, według mnie osobiście katechetka sprawdzająca w piątek dzieciom kanapki i nakazująca im wyrzucać te z wędliną do kosza powinna być z miejsca wyrzucona z pracy. Tak powinno być w normalnej szkole, w normalnym kraju. Tylko o tym, czy katechetka zostanie wyrzucona, czy nie, i o jej zatrudnieniu nie decyduje dyrektor szkoły, tylko jakiś tam biskup czy jakiś proboszcz. Dla mnie osobiście świeckie szkoły powinny zostać szkołami świeckimi. Religie powinny być w salkach katechetycznych tak jak kiedyś były. I rodzic, który chce wysyłać swoje dziecko w łapska tych psycholi, to niech to robi na własną odpowiedzialność i zgodnie z własnym sumieniem, a nie robić pralnię mózgów dzieciom w szkołach publicznych. Tak jak mówiłem, szkoła jest od nauk, prawdziwych nauk, a nie o bajek o jakimś tam Jezusku. W szkołach powinna być matematyka, fizyka, język polski, języki obce. Po prostu prawdziwa nauka, a nie wpuszczanie psychicznych osób, które niszczą umysły młodym ludziom. Taka, nie wiem, katechetka widzi, że dziecko w piątek ma, nie wiem, bułkę z kiełbasą, każe wyrzucać do kosza, ale kompletnie, kompletnie ślepa jest, gdy jakiś obleśny klecha wkłada swoje brudne łapska w majtki dzieci. Wtedy tego nie widzi, wtedy jest ślepa. Udaje, nie wiem, pobożną, świętą, jeśli chodzi o bułkę z kiełbasą w piątek, ale już tej świętości nie ma, kiedy jakiś obleśny klecha molestuje dziecko. I tak już na koniec chciałbym wam <laughs> zacytować taki, nie wiem, nazwijmy to umownie wierszyk, który do tego kościoła no idealnie, wręcz idealnie pasuje. Posłuchajcie. Sprytni ludzie Boga wymyślili, żeby z Bożą pomocą ciemnotę łupili. Ciemnota na kolanach, Kościół z głową w chmurach. Ciemnota w zgrzebnych workach, Kościół zaś w purpurach. Tak kroczą już od wieków, wychwalając Pana, czyniąc z ciemnego ludu człowieka barana. Idź po rozum do głowy, przyciśnięty wiekiem. Kiedy z kolan powstaniesz, znów będziesz człowiekiem. No i tym <laughs> optymistycznym akcentem dzisiejszy filmik zakończę. No oczywiście piszcie, co wy o tym myślicie, jak to widzicie. No, <laughs> jak zawsze czekam na wasze komentarze, a ja wam już bardzo dziękuję i do następnego filmiku. Trzymajcie się, cześć!
Mira al padre, huevón. Está haciendo, huevón. Vea ese man cómo. Perro, vea cómo habla.
Infraganti, pilla.
Pilla el cura, huevón.
¿A dónde va?
¿A dónde fue? Pilla, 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 señor, pilla. ¿Dónde se fue?
Ay, todavía, acá, acá.
¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Marica,
Marica, pero está buena. Espere, espere, espere.
Mire.
Ay, ay, bueno, caballero, caballeroso porque le quita los zapatos.
Marica, quite el panty. ¿Le quitó el panty?
No, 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 los zapatos, los zapatos, los zapatos. ¿Será que sí? Pero acá, marica. Marica ya se va, se arrodilla a rezar.
Parce, parce, hizo una puta, marica. Espera, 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 espera.
Sí, le cobró. Le cobró, le cobró.
Cuenta bien, mija, no deje de robar.
¿Qué? A ver.
Ay, ay, puta, es un servicio completo, ¿no? O sea, full servicio. Uy, enfermo, enfermo, marica.
Weón.